Swetru i futryna, tak.
Mam jedno pytanie, mógłbym zadać w kwestii porwania przez Sebastiana Nadolskiego z Radomia dziecka i 3 miesiące temu tam był ogłoszony w Radomiu Child Alert. I tam się pojawiło nazwisko pani, jak Sebastian Nadolski zwracał się do pani o pomoc w ubiegłym roku, kiedy była pani jeszcze premierem. Czy może pani coś na ten temat powiedzieć?
Nie, no nie pamiętam. Dzień dobry, panie redaktorze. No nie pamiętam takich rzeczy, listów i apeli pewnie, które trafiały nie bezpośrednio do premiera, ale do urzędników, którzy się tym zajmują, było bardzo wiele, więc tak.
Ja pamiętam, że zwracałeś się do byłej premier Ewy Kopacz o pomoc, ale nie było żadnej reakcji.
No nie mogło być tutaj reakcji, bo jest to środowisko radomskie. W środowisku radomskim, szczególnie sportowym, każdy wie o bliskich relacjach rodziny matki mojego syna z panią premier Kopacz. Wystarczy wejść na internet, z prezydentem Witkowskim tak samo. Po prostu są to bardzo bliskie relacje poprzez byłego męża, mamy mojego Fabiana po prostu, zresztą i jej samej, o czym zresztą mówiła. Ja zresztą pisałem o tym, bo chciałem wyłączyć sędziów, bo jeden z sędziów, przewodniczący Wydziału Trzeciego, który tą sprawą całą kierował po prostu tam, żeby robić to wszystko, żeby nie reagować. Pan Oziębło i z bratem pana Oziębły, starosty białobrzeskiego z ramienia PO, drugiej osoby tutaj w Radomiu, w radomskim w ogóle, tym byłym powiecie czy województwie, po pani Kopacz, bliskim znajomym pani Kopacz. I to poszło tą drogą po prostu.
Czyli mamy tu
Po radomsku tak zwanym. Ktoś wykonał telefon. Ja oczywiście sama matka o tym mówiła, bo ja mam nagranie po prostu, że no teraz właśnie to tak się stanie, że tak będzie. I nie udupiam po prostu. Już 3 lata temu to powiedziała.
Czyli mamy do czynienia z tak zwanym kolejnym układem zamkniętym.
Tak, tak, no to jest układ radomski po prostu <laughs> zamknięty.
Tak, a takie układy są praktycznie we wszystkich miejscowościach w Polsce i to jest wielkie zadanie dla prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości, pana Ziobry.